Witajcie moi drodzy, Kuba Midel, Akademia Bogactwa. Taki szybki odcinek przedwakacyjny. Dzisiaj mamy koniec roku, dziewiętnastego czerwca. Ja czuję się przedumny, dlatego że byłem u mojej córki na zakończeniu pierwszej klasy. Widziałem pierwsze świadectwo. Pamiętam jak dziś, jak sam kończyłem pierwszą klasę, także wielkie koło życia toczy się dalej. Natomiast ja chciałbym w ogóle wszystkim uczniom, studentom, kto tam kończy dzisiaj, to, to serdecznie pogratulować wyników, życzyć wszystkim wakacji. Natomiast może mała przestroga, może mała dyskusja, ale wracając teraz z Zakopanego, z Manufakturą Milionerów, cała relacja z tej naszej wyprawy i podsumowanie roku szkolnego, kilku miesięcy pracy na manufaktura milionerów kropka p l, tam zapraszam. A tutaj chciałbym sprowokować pewną dyskusję, bo zadziała się rzecz dziwna. W dzień wyjazdu po pięciu latach kupiłem w B M C nowe rękawice, nowe buty, cały nowy strój, nowy kask. Tak się dziwnie stało, że jeszcze mam motocykl, który przestał półtora roku w garażu z uwagi na, na moje problemy tam z prawą ręką i tak naprawdę teraz zacząłem jeździć. Motocykl cztery i pół tysiąca kilometrów. Wracając z Zakopanego w Poroninie zrobiła się ulewa, bo mieliśmy przepiękną pogodę przez cztery dni, no ale zaczęło padać około piętnastej ostatniego dnia. Wyobraźcie sobie, że, bo uczymy się marketingu, uczymy się działania, rękawice dość drogie, wodoodporne, nasiąknęły wodą do zera. Buty, które próbowałem zamknąć, B M kowskie, za prawie półtora tysiąca, klamerka pękła. Kask stary, który przeżył ze mną wiele wycieczek, kilkanaście krajów, czterdzieści pięć tysięcy kilometrów, to jest stary kask, nie przemógł nigdy. Nowy kask przemógł od razu, takie smużki tu się zaczęły robić, a wycieraczka na rękawicy nie pomaga, bo od środka nic się nie zrobi. Na domiar złego, pod Piotrkowem, to też za chwilkę na końcówce filmu zobaczcie relację wtedy, jak tam rzeczywiście było. Padł mi cały sprzęt, pod Radomskiem był jakiś skrót leśny, wjechałem w piach, nie mogłem wyjechać, no to użyłem delikatnie na półsprzęgle, wyjechałem, spaliłem to wszystko i motocykl za, za tam osiemdziesiąt kilka tysięcy złotych przestał reagować, przejechał kilkadziesiąt kilometrów i padł. No i takie mam dwa spostrzeżenia i pytania do Was, bo już użalałem się kiedyś nad tym, że zmieniłem samochód na droższy. Miały to być moje marzenia, okazało się, że był drogi leasing, natomiast auto jeździło podobnie. Tutaj mam sporo wniosków, bo nie wiem, czy nie przegiąłem, yy, jeśli chodzi o tam posta, że, że B M K jest straszna i tak dalej, bo jestem fanem i klientem motor-, motoryzacyjnym, bardzo lojalnym klientem B M W. Natomiast pierwsze pytanie do Was z dzisiejszej lekcji, czy tak drogie sprzęty powinny nas zawodzić?
Druga sprawa, od razu Wam powiem a propos biznesów, interesów, że jeszcze tego samego dnia chłopaki zarówno z Warszawy z Liberty Motors, jak i z Łodzi Liberty Motors pytali, czy nie chcę żadnej pomocy. Rano laweta motocykl zawiozła do serwisu, zajęła nim się jedna ekipa. Człowiek, którego bardzo pozdrawiam, który sprzedał mi te ciuchy, powiedział: Kuba, co się dzieje? Powiedziałem o rękawicach, przy nim włożyłem rękawice pod wodę, pod kran. Nic nie nasiąkło, także nie wiem, czy to jest kwestia, że szybko można, długo nie można, ale wydawało się, że jest ok. But, podobno klamra ma prawo pęknąć, więc dostanę tutaj, to jest wymienne, dostanę kolejne, już zostały zamówione na gwarancji. Kask został od razu w serwisie zabrany, dostanę w jego miejsce kolejny, być może była tam jakaś wada fabryczna, a motocykl zostanie naprawiony na gwarancji. Powiem Wam, że moje ogromne rozgoryczenie, bo tam dochodzą emocje, jak nie możecie jechać, to i dochodzi troszeczkę zmęczenia i trochę stresu, trochę żalu do marki, ale w ciągu dwudziestu czterech godzin sytuacja jak dla mnie została opanowana, zostałem zapewniony, że motocykl zostanie sprawdzony, naprawiony, informacja będzie z komputera sczytana, dlaczego to się stało i awaria naprawiona. Kask wymieniony, prawdopodobnie jeszcze źle wrzuciłem, nie w odpowiednią zakładkę rękę i dlatego mogło to przesiąknąć, więc to jest moja wina. Kolejny wniosek i takie spostrzeżenie, że jesteśmy bardzo jako Polacy porywczy i do oceny, i do działania. Zapytano mnie w serwisie, czy czytałem instrukcję obsługi motocykla, czy czegokolwiek, którejkolwiek z tych rzeczy. Nawet nie wziąłem tych y, instrukcji, tylko zostawiłem w sklepie. Więc sygnał dla Was, jeżeli kupujecie droższą rzecz, to zapoznajcie się z instrukcją obsługi, bo ja tego nie zrobiłem, biję się w pierś. Choć uwa- uważam, że prawda leży po środku i no, marketing nadąża, natomiast jakość produktów niestety nie. Tutaj inżynierowie na pewno się nie do końca zgadzają z księgowymi. Księgowi chcą generować zyski i chyba produkty nawet tak renomowanych marek jak B M W, Audi w przypadku motoryzacji, czy jak robimy te nasze mieszkania, jakieś Bosze, nie Bosze, Indesity, no niestety, ale, ale pozostawiają wiele do życzenia. Takie moje tylko wnioski, że no kask pięcioletni wymieniony na nowy, chętnie bym pojechał w tym, w tym starszym, w tym starszym. Ta wentylacja odpadła mi też w drodze do Poronina, w tym nowym kasku, w tym działa do dziś. Tak, tam miałem to już w ręce, mogło gdzieś tam odpaść. Więc y, jakaś prosta dyskusja. Na szczęście następnego dnia wszystko zostało wyprostowane i tak jak miałem pewne żale wieczorem, tak rano wszystko y, ok. Zobaczcie, ile działa, ile jest w stanie zrobić obsługa.
Jak miałem tą nieprzyjemną sytuację z samochodem, wmówiono mi, że ja źle skorzystałem z klaksonu i dlatego wgniotłem jakiś tam znaczek. Źle skorzystałem z nawigacji, dlatego padła, trzeba było rozebrać samochód. W tym przypadku marka wzięła całą winę na klatę, na siebie, więc ja tutaj tak naprawdę nie mam jakichś większych pretensji, oprócz tego, że prawdopodobnie coś się zadziało ze, ze sprzęgłem, ale też nie wiedziałem do końca, jak na bardzo ciężkim piasku się zachować. Dopiero w teren wjeżdżam, także prośba do B M W, do Was o wyrozumiałość. Niemiec czyta instrukcję, Polak już nie. Tak, pytanie do Was i do lojalnych fa- fanów różnych marek, czy to, że będzie jakaś jedna wtopa, czy pechowy dzień, to znaczy, że trzeba markę przekreślić? Ja uważam, że nie. Także moja miłość tutaj do marki odradza. Prośba do Was, bo jedna, jeden z, jedna z osób tam na, na komentarzach na Facebooku, to też nowe doświadczenie, napisała, że rodzi się jakaś gównoburza. I przyznam Wam, że jak wrzucam fotkę z motocyklem gdzieś w lesie, czy gdzieś na trasie, no to tam parę osób mówi, że fajnie. Natomiast jak napisałem, że zawiodło mnie, mnie bardzo B M W, to jest burza, że Japończyki, Chińczyki, Filipińczyki, wszystko inne. Wiedzcie tylko, że tą technologię Japończycy nie wzięli jej, prawda, z oceanu, tylko wzięli je właśnie z Europy Zachodniej. To była kolebka całej tej inżynierii. Natomiast który motocykl jest lepszy, który Wam bardziej się podoba, czy która maszyna, to, to już jest, to już jest nasza y, prywatna sprawa. Natomiast a propos działań biznesowych, niech rzuci pierwszy kamieniem ten, kto jest bez winy. Ja Wam sprzedaję kursy drogie, a też ostatnio padła informacja, że ktoś wydał trzysta czterysta złotych, przyjechał na cały dzień, posłuchał i on czuje niedosyt wiedzy. Także y, można czuć niedosyt wiedzy, albo ktoś obejrzał kilkanaście filmów i nie został milionerem, więc też y, każdy z nas, nawet firma szkoleniowa, robi, robi bardzo wiele błędów, ale wydaje mi się, że można te błędy prostować. Natomiast złą teraz Wam powiem rzecz, bo w tytule filmu mamy coraz bardziej słabe produkty, coraz słabsze produkty i niestety ludzie. To, czy tam but urwał klamrę, czy kropelka się dostała do, do kasku, ok. Natomiast powiem Wam, co było żenujące. Że dwie godziny stałem na poboczu nowiuteńkiej autostrady Częstochowa-Łódź. Przejechało, myślę, że kilkaset, jak nie kilka tysięcy samochodów osobowych. Przyjechało kilkaset motocykli, przyjechało kilka radiowozów policyjnych i nikt praktycznie, znaczy nikt oprócz jednej osoby spoza Polski się nie zatrzymał. Nikt. Po co nam te gesty lewa w górę? Po co te wszystkie bracie turystyczne, motocyklowe? Jeżeli widzicie pacjenta na poboczu z telefonem w łapie, w jakimś starym t-shircie, no widać, że nie stoi tam dla przyjemności, w rowie przy polu. Słuchajcie, nikt się na kilkanaście tysięcy ludzi nie zatrzymał zapytać, czy coś się stało.
Jako przedsiębiorca i człowiek, który zarabia, który płaci podatki, to duże, pytam się, dlaczego policja się nie zatrzymała, jeżeli w sumie nielegalnie stoję na poboczu, bo chyba nie można stać na poboczu. Ileś patrolów policji, wyobraźcie sobie, że macie zawał, że macie zasłabnięcie, że macie problem techniczny, że zgubił wam się telefon, nie macie jak wezwać lawety, musicie drałować pięćdziesiąt kilometrów czy tam piętnaście do następnego punktu. Wyobraźcie sobie, że pada, wyobraźcie sobie, że jest bardzo zimno. Wyobraźcie sobie, że to się zadziało z dzieciakami, rozkradacie samochodem, macie dwójkę dzieci, jest zimno, jest jakiś problem. Znieczulica absolutna i tutaj zwłaszcza przed wakacjami mój wniosek, że jesteście skazani na siebie. Dwie analogiczne sytuacje wydarzyły się dwa lata temu w Portugalii, kiedy nie miałem tego roku przerwy z ręką. W Portugalii w górach padła mi, pękła mi śrubka, nawet taki film wrzuciłem, że tam śrubka pokazała mi, ile jestem wart, niewiele. W każdym razie czterokrotnie naprawiano mi oponę w Portugalii. Pierwszy raz to cała wioska w ogóle się zleciała, bo zostałem sam z całej drużyny. Chłopaki pojechali, nie chciałem ich wstrzymywać. Cała wioska przyjechała, no i przewodnik wycieczki też przyjechał, ale nie miał jak mi pomógł, pomóc. Natomiast sprężarki, niesprężarki, wulkanizacje. Wieśniacy portugalscy w górach zrobili wszystko w kilkanaście osób, mało się tam nie poryczałem na koniec. Jak chcieli chłopakowi z, z kraju, gdzie nie wiedzą nawet gdzie jest, pomóc. Tego dnia złapałem gumę cztery razy, a i tak wieczorem, dzięki pomocy ludziom, tam też na, y, ostatni raz już chyba y, miałem system, zestaw naprawczy, nie miałem pompki, pierwsza lepsza osoba się zatrzymała, dopompowała, wróciłem do hotelu. W Słowenii, na wysokości Mariboru, przetarłem oponę do zera. Człowiek, motocyklista, który autem jechał, zawrócił. W ciągu kilku minut, dosłownie nie wierzyłem, trzech, czterech minut zapytał, czy jest ok, nie ok. Miał akurat klucze, zabrał oponę, pomógł mi, wróciłem. Po godzinie byłem na trasie. Czekałem na pomoc na wsi w górach portugalskich. dziesięć minut, pierwsze auto się zatrzymało, bo nie było nikogo. W Chorwacji czekałem trzy cztery minuty. W ogóle udało się to gdzieś tam kupić, naprawić. W Polsce czekasz dwie godziny, nikt nawet się nie zatrzyma zapytać. Jeden obcokrajowiec, zresztą podobnym, na podobnym modelu motocykla, zatrzymał się, czy wszystko ok, nie dowierzał, że to tak działa, jak nie działa, także być może jakaś usterka fabryczna. Dał mi dwa piwa, których nawet nie ruszyłem, no bo, bo, bo nie wypadało.
Ale, ale jedyny gość, który mi pomógł, mało tego, doładowałem telefon, zadzwoniłem dalej do żony, po leweciarza, gdzie jest i tak dalej. Nikt, absolutnie nikt. Jeżeli jesteśmy krajem tak dobrym, tak wierzącym, tak kochającym, tak współczującym, to moja tylko prośba, żeby może czasem się zatrzymać. Mam ten komfort, że mogłem stamtąd wrócić pieszo, zrzucić motocykl do rowu i olać sytuację, ale być może są osoby, które mają realny problem. I to jest zwłaszcza mój apel do motocyklistów, żeby się, kurczę, chociaż na chwilkę y, zatrzymać. Y, kolejna lekcja pokory, tym razem bardzo, bardzo dziwna lekcja. Y, tak jak myślałem, że to będzie filmik, gdzie napsioczę na B M K. Wczoraj naprawdę Liberty Motors jako tutaj dealer i chłopaki stanęli na wysokości zadania. Wręcz cieszę się, że coś takiego się zadziało, bo wierzę, że mogę tej marce ufać. Także nawet jak dacie ciała w swojej firmie, jeżeli się naprawi błąd z klientem, to, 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 to wręcz ten klient, ta więź jest jeszcze trwalsza. Natomiast co do wiary w nasz kraj, co do wiary w nas tak naprawdę, to jest tak jak jest. Czekam na wasze komentarze, ale leżało mi to na sumieniu, więc, więc, więc powiedziałem, zwłaszcza po kursie. Zapraszam Was do obejrzenia tego filmiku z manufaktury, bo wyjazd był cudowny i do, i do Zakopca, i do Dubaju z aktywnymi. Parę filmów wakacyjnych Wam wrzucę gdzieś tam z wielbłądów, z Egiptów. Jutro ruszam do, yy, czy po, jutro chyba, albo pojutrze do, do Toskanii. Także trochę tych wyjazdów jest, nadrabiam zaległości wyjazdowe a, i czekam na wasze, yy, czekam na wasze spostrzeżenia dotyczące właśnie po pierwsze chyba coraz gorszych yy, materiałów, po drugie lojalności klienta wobec marki i trzecie, dlaczego jesteśmy tak cudownymi ludźmi i tak dziwnie się zachowujemy. Pozdrowienia, udanych wakacji. Trzymajcie się. Cześć, cześć.